No tak. Wszystko widzę, to się ładnie zbiega. Bo ostatnio się pochylałem właśnie nad tym efektem Dunninga-Krugera, nie? I teraz tutaj właśnie jak zobaczyłem to, no to... Bo też to jest racja, jednak to musiało być właściwie zdiagnozowane, nie? Bo my mówimy nieświadomi, nieświadomi, kurwa, nie? Ale tutaj bardzo trafnym określeniem jest zwykła głupota, nie? No to tak jak mówię, no. To ostatnie dni, które było tłumaczone, wynikały różne rozmowy. No jak mówiliśmy, Paweł, no większość ludzi jest zamknięta w tym swoim świecie i woli bronić kłamstwa, być wrogiem prawdy.
Powiedział nam Paweł Peszkowski, Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej.
No i trudno jest dotrzeć, nie? Zamknięci są w swoim wygodnym świecie, nie? Zindoktrynowani.
Naukowcy z Uniwersytetu Stanowego Arizony przekonują,
No dobre to. Myślę, że już chyba zapodałeś posta, co? No, ja bym to wrzucił tam na Facebooki też. I to nie jednego zgasi, tak, zgasi. No chyba, że jest jeszcze gorzej niż głupi, nie? Wtedy to już jeszcze kurwa gorzej, nie? No. Bo można być głupim, ale już żeby nie dostrzegać oczywistych już rzeczy, jak jest źle, no to jest, wtedy już się jest pierdolniętym, nie?